Chodźmy, dołączmy i bawmy się, świat technologii dopiero się zaczyna.
Głęboko w neonowych drzewach jad, dane szumią i wieje dżunglowy wiatr. Kinu mruga swoimi świecącymi oczami, czas na technologiczną niespodziankę w dżungli. Małe roboty zaczynają piszczeć, wiadomości utracone, połączenia słabe. Zwierzęta nawołują z bliska i daleka, nie ma dżunglowej sieci. Ojej, dziwactwo! Kinu kiwa głową, nie martwcie się, przyjaciele, ta technologiczna opowieść będzie miała dobre zakończenie. Och, Kinu, Kinu, technologia taka mądra, naprawianie dżungli za pomocą programistycznego serca. To obwody się kręcą, anteny ustawione, witamy w operacji Dżunglowa Sieć. Och, Kinu, Kinu, sprytny i szybki, rozwiązywanie problemów, kliknięcie po kliknięciu. Otwiera torbę narzędzia, lśnią jasno świecące przewody tęczowego światła. Małpy roboty huśtają się na drzewach, pomagając w pisaniu kodu przy szumiącym wietrze. Razem tańczą, stukają i testują, tworząc silne i najlepsze sygnały.
Gotowe do przesłania.
Kinu wiwatuje, zwierzęta klaszczą w radosne uszy. Gigantyczny ekran zaczyna świecić, światła pikseli jak rozgwieżdżony śnieg. Wciska enter, świst, szelest, ping, las zaczyna radośnie śpiewać. Och, Kinu, Kinu, odważny i bystry, zmieniający technologię w światło dżungli. Przepływ danych, zmartwienia gotowe, hura dla operacji Jungle Net. Och, Kinu, Kinu, miły i fajny, dzielenie się technologią to jego złota zasada. Zwierzęta wiwatują promiennymi uśmiechami, sygnały działające na mile dżungli. Roboty, ptaki latają wysoko, wysyłając wiadomości pełne miłości. Kinu kłania się i macha ogonem, żadna sieć dżungli nigdy nie zawiedzie. Och, Kinu, Kinu, bohaterze kodu, rozświetlając drogę dżungli. Każde stworzenie, duże czy małe, technologia i praca zespołowa pomagają nam wszystkim. Kinu, nie zapomnijmy, magia Jungle Net, magia Jungle Net, magia Jungle Net. Gwiazdy migoczą nad nami, zapada noc. Kinu uśmiecha się. Misja Jungle Net ukończona. Lajkuj, dziel się i subskrybuj,
Nie czekaj, zabawa z Kinu jest tylko o krok stąd. Przygody technologiczne nigdy nie kończmy. Kinu to twój technik, zawsze twój przyjaciel.